To w tych murach stawiał ważne kroki. Trzeciego lutego w auli pierwszego L O, które tak dobrze znał Kazimierz Kutz, odbyła się projekcja spektaklu Stary portfel Teatru Telewizji w jego reżyserii.
Pięćdziesiąt razy na dzień słysza. Plotki na króliki. No.
Projekcja jest o problemach, właściwie o, można powiedzieć, o tożsamości tutaj nas Ślązaków, o ludziach, którzy w latach powojennych stawali przed dylematami, jak mają się zachować, jak żyć, o ich y, tożsamości, o ich trudnych wyborach y, życiowych.
Spektakl oparty na opowiadaniu Stanisława Bieniasza, pisarza pochodzącego z Zabrza, został nakręcony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, jednak jego premiera odbyła się dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Okres stanu wojennego oraz ścisła cenzura uniemożliwiły wcześniejszą emisję spektaklu, który podejmował ważne, a zarazem niewygodne tematy związane z losem zwykłych ludzi. Wydarzenie zgromadziło młodzież, seniorów oraz lokalnych działaczy.
To jest taki program międzypokoleniowy, daje nam to wielką satysfakcję i radość, bo my, młodzież nas uczy, ale my też czasami możemy im coś powiedzieć.
Spotkanie zorganizowano w ramach projektu Sprawiedliwej Transformacji finansowanego przez Unię Europejską. Celem projektu jest popularyzacja historii i dziedzictwa Śląska.